Idę do ciebie.
Hello YouTube, oto filmik z Serkiem. Przywitaj się.
Wiem.
No wiesz. I szybko kopiemy. Wiem, wygląda, a ja jestem ładniejszy od ciebie. Przyznaj.
Nie, no, wtedy ziemię robiłem.
Jestem... I'm sexy and I know it.
Dobra, robiłem pod ziemią czy tak domek? Miałem 68 drewna.
No już, no, ten. Taki, normalny, nie pod ziemią. To nie jest Minecraft. <laughs>
To czekaj, trzeba usunąć te. Nie da się.
Da się, tak.
Jo, da się. Jo. Dobra.
Tu się zrobi. Taki teren mamy.
Czekaj, rusztowanie muszę zrobić. I podłoga.
A dość, tu już powoli. Tu będzie wejście, ale musisz to dalej zrobić.
Trzeba tutaj zrobić.
Ty nie wiesz. Co to? Sumy na dwa. Czekaj, idę drewno sobie wziąć, znajdę. Czy wszystko wykopałeś? Nie no, ta muzyczka jest tego zajebista. Nie no, pojebaną postać zrobiłem, przyznaję się. Nie zdążyłem włosów sobie ustawić. Ja chyba to znalazłem, coś fajnego. To zaraz wykopię. Jak ja pamiętam, jak pierwszy raz grałem Terraria i potem jak się rozbudowałem z kolegą, to było zajebiste. To było z Adidasem chyba. Tak.
Tutaj na 3. I szeroki tutaj w TR jest na dwa klocki, a w Minecrafcie na jeden.
Huh. O, dajesz. Jaka jest wersja?
Nie wiem.
<laughs> Nie wiesz, a to na twoim chomiku jest.
Domek robię.
Ja kopię.
Dobra. Zebrzeć drewno muszę.
Daję sobie zajebiste schodki.
I lol, wywaliłem drewno na ziemię i nie mogę go zebrać.
<laughs> Jaki lamus.
O, zebrałem. Dobra. I szybko, bo noc się robi.
Kurde no, włączyło mi się.
Chodź.
Się wyłączyło.
Kurde no. Oj, na chwilę do pulpitu wyszło. No daj drewno jeszcze. Jeszcze. Co?
Zielonej też nie?
Czekaj już. Jest. Lecimy, bonsai. Wszystko wziąłem. O, wszystko. Idę cię z kilofa udupić. O, pan.
Ej, jak?
Co? Uuu, epicki skok. <laughs>
Drzwi.
Już robię.
Ej, co, zrobiłeś dzień?
Nie zrobiłem dnia.
To czemu? Lol.
Nie wiem. <laughs> Dziwne.
Dobra, jakiś bug. Dobra, zjem sobie tego grzyba.
Nie wiem po co. Życie nie straciłeś. To zobaczę, jak tu można sobie uzbroić.
Drzwi zrobiłem. No dobra.
Dobra, jestem uzbrojony.
Ja wiem, co zrobię.
Co? Co zrobisz?
Łuk sobie i strzały.
Ja też już zrobiłem. <laughs> Już dawno.
Ale ja strzał... Nie, nie ma drewna, nie mam drewna na łuk.
A ja już wszystko użyłem.
To czekaj, idę zebrać. Idę zebrzeć.
No to idź. A ta jest w chuj rozbudowana. Przyznam.
Shit.
Coś ty tam zrobił?
A, no nic. A co? A nic tak.
Zaś. Ciebie tu nie było, powiedz i tyle.
No właśnie, nie było mnie tam.
<laughs> Ja cię widziałem. Jak tu byłeś. Przyznaj się.
Tak.
Ten już zaś gada hyc, hyc, hyc. Nie hycaj.
No co?
Drewno mi brakło.
Ale dużo drewna.
O, wyskoczyłem.
W ogóle mam orzeszki dla nas.
A ja skaczę jak pojebany. O. <laughs> Ejku, idę tam spadł. Idę tam do niego. Azaj! Aaaa! <laughs> Zostaw mnie, gnoju. Co to? A skąd ty tu się wziąłeś? No i pota mi zarąbał. Wow, ci co za glizda. Kolejny idzie. Glizdo pająk. Wypierdalać! Aaaa!
Ej, no coś mi walnęło.
Banzaj. Kurde. Ładzia. Ej, skąd on tu? To za cheaty. O, bonsai, epicki skok. Zakpi. Mam bombę. Nie zawaham się jej użyć.
Co?
Nie mam bombę. Nie zawaham się jej użyć. Pamiętaj.
Jak masz, że no, to dokończ.
A ja...
Dokończ to.
Tu daj mi drewno.
Nie mam. Co można w piecyku robić? Uuu, coś fajnego.
To ja sobie mieczyk zrobię.
Czekaj, ja sobie zrobię tu wej.
I... Ej, no czemu się znowu dzień zrobił?
No, dziwne.
Cheatujesz.
Co ja cheatuję? Ty pewnie coś tam wklikujesz. Ja cię znam, cheaterze.
Mhm, ja nie cheatuję, ja nie mam po co.
A to a CS to co?
Kurde, muszę na dach wejść. Ach, muszę zrobić tego. No tak. Nie mam, no. Dobra. Slime wypierdzielaj.
Jak ty gadasz brzydko? A nie, bo to jest gra, to można się wkurzyć.
Drewno właśnie.
Jak się długo kopie. Hej, hej, kopse, kopse, klejek, klejka. Sam wypierdalaj. O, bonsai slime! Ty cheaterze. O, pustynia. Włączył sobie mikro.
Co?
Nie, już myślałem, że mikro sobie włączyłeś. Wow, ale damage'a zadało. Ale lag, ale lag, ale lag, lol.
Ej, wypatruj, czy jest tu gdzieś corruption.
No, ale mi ścina.
Się przyzwyczaiłem do tego kilofa i zamiast kilofa używam miecz.
Kurde, co mnie tak ścina? No i mnie atakują jeszcze i denę.
To chodź, wracaj do domu.
Ta, jak mam tu wrócić? O, fuck! Co ty tam robisz?
Auć. Fuck, bo zaraz mnie zabije.
No czemu mnie tak laguje?
Nic nie robię. Bo nagrywasz.
Nie. Albo pewnie jakiś debil mi pisze na Skype'ie. Zobaczymy, czy to prawda, ale to potem. Ciul! Co za lagi? Co ty tam robisz?
Chodnie nie ma. Shit, shit.
Jak Dene, to twoja wina.
Czemu się co chwilę robi dzień? No what the fuck?
Ona nas lubi, Terraria. Przez ten robienie się nie...
Się nie robi tak.
Zbugowane jest. Chyba pierwsza noc i bludną.
To chciałoby się. Jeszcze brakło.
Koniec znalazłem.
Skrzynię.
Takie brązowe coś, takie no ten... Takie coś się z tego robi żelazne bronie. To się chyba nazywało żelazo, ale nie pamiętam.
<laughs> Żelazo. <laughs> Czas na bronie i to się nazywa żelazo. Pajęczynka.
Mam pajęczynkę, zobacz.
Wiem.
Patrz, ja mam pajęczynkę.
Kuźwa, ale laguje. Nie tego zbić. O, to małysz, kurde. Jest, poszło to gówno. Kończyłem. Fuj, żygu. <laughs> Żygułem się. To się gapisz. No, zaś mnie lagło. No co się dzieje?
Chyba Potiona se machnę.
A ja rzucę bombą.
To głupi jest.
<laughs> No, fajnie było. Ale lag, fuck. Co ty odwiedzilasz? Co ty chcesz mnie zaciukać, czy co? Robić co nie? Nie robię na razie. Widać, jakby się dzień, no, noc robiła. Przygłośnij sobie mikro, bo cię nie słychać. Nie słychać cię. Drogi Oskarze. Dobra, kończymy już ten odcinek. Co nie? Kończymy odcinek. No fuj, weź to. Dobra, żegnamy się. Więc tak, kochani, to był koniec pierwszego odcinka. Pożegna się Oskarze. No i weź.